Siemanko, siemanko, moi drodzy widzowie. Dzięki, że za 6000, 7000, za 7000, moi drodzy, pod filmem wyświetleń i 30 łapek w górę. Dzięki bardzo. Jest mi niezmiernie miło. Zostawcie subika, łapeczkę w górę. Lecimy po 4000, jak damy radę.
Elegancko, moi drodzy, elegancko. 30, 38, 30 osób prawie na live'ie. Elegancko. Zostawcie coś w komentarzu. Lecimy, moi drodzy, lecimy. 12 osób. Zostawcie głos, moi drodzy. Jest Szymek. Siema. Siema, Szymciu. Jak ty mnie, kurwa, znalazłeś? Już jest plac prawie ładnie zrobiony. Na fajeczkę można skoczyć. Co robisz na kanale? Aktualnie siedzę. O kurde, 63 osoby, wow. Kiedyś było tylko 5. Aktualnie teraz się nażarłem, nie? Jak chcesz, to zostaw.
Dwie drużyny i trzy skomplikowane Konkurencja.
Siemano.
Nie ma cwaniaka na Disco Polaka. Dzisiaj o
Później Szymek na fajeczkę. Spoko. Oddam ci też. Chociaż ty chyba nic nie masz na kanale, nie?
Moja mama mówiła mi, że 1,5% podatku to taki magiczny klucz, który otwiera drzwi do leczenia dzieci.
Nie wiem. O, dam ci moderatora.
Dla mnie cukrzyka otwiera drzwi do sklepu z nowoczesnym sprzętem insulinowym.
Witam, witam.
Otwiera drzwi do apteki z drogim lekiem z
Messi czy Ronaldo?
SMS o treści pomoc pod numer 7531.
Ciężki wybór ci powiem.
Przekaż 1,5%
Mi zadałeś.
Jesteśmy dla dzieci.
Ale raczej Ronaldo.
W programie moim gościem jest
Robert Makłowicz. Wyborne. Kapary Adriatyk Dalmacja. Szanowanie.
Co zasiane?
Robert Makłowicz. Nie wyskoczy z lodówki.
Tam co wczoraj wam pokazywałem? Nie, tam jeszcze nic nie ruszył na polu. To jest taki chujowy rzepak, że masakra. Jest tak chujowy rzepak, że to jest masakra.
Oszczędzisz sobie i środowisku.
No. Jest strasznie chujowy rzepaczek. Czekajcie, się kawki napiję.
Wiedziałeś, że kontrolka się świeci, że do mechanika trzeba jechać i co pomyślałeś?
No.
No właśnie, jutrałeś. A co robisz z tym, że na emeryturze będziesz mieć tylko jedną pensji?
Koty czy psy? Psy.
Pomyśl o emeryturze.
I konie. I konie w szczególności.
100 zł miesięcznie z mBankiem.
Konie to są u mnie na
PL Emerytura.
Barce Real.
Kiedy chodzi za tobą coś słodkiego. Wyjątkowy batonik Kinder Pingui, bez konserwantów i barwników. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Magne B6 Forte. Lek z dwa razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Lubin Białostocki jest.
Nawet do 40 lat 0% albo 50 zł rabatu od razu za każde wydane A dodatkowo ten narożnik już za 2160 zł.
Co?
A to łóżko w super cenie. Tylko 1499 zł.
A to może tak być.
Ej,
Łubin.
Sztućców rzecz jasna.
Lubin?
Zjemy pociąg.
Ketchup wymaga sosjerki,
No.
Bezpośrednio.
Na głowie postawione te wasze maniery.
Chociaż odrobinę?
Odrobinę szacunku dla polskich pomidorów.
Ogólnie zadaję pytania.
Wykluczone.
Spoko. Zadawajcie pytania.
A mógłbym spróbować?
Możecie zadawać, nie ma problemu.
Smaczne i kropka.
No problem.
Którego pierwszego wybrałeś?
Cheeseburgera. A ty coś?
Chickera. A ty, dziadek?
Tego pod spodem. Nieważne, który pierwszy.
No i chuj.
Są dwa, a do tego frytki i średni napój.
Debil. Witam wzajemnie, idioto.
To jest super combo McDonald's.
Witam wzajemnie. Na komputerze.
I unikalny smak w 100 warstwach. Tic Tac. Odśwież dzień delikatnością.
Kupuj taniej z apką. Skanuj aplikację Rossmann.pl i łap rabaty na oznaczone produkty.
Gdzie byłeś, kochanie?
Witam.
Ja tylko informacyjnie. Daliśmy ogranicznik przekluć. Koniec niespodzianek. Znajdź fachowców, z którymi remont się dzieje. OLX usługi.
Mam do sprzedania motor, nie chce nikt kupić.
To teraz my, złote misie Haribo. One są takie fajne.
Mam do sprzedania motor, nikt nie chce kupić.
To mój najwierniejsi.
A nie ma żadnej muzyki, nic, nie, na tym. O Boże, jak słyszę te Haribo. Jaki motor? Junaka 902. Gra z dźwiękiem czy bez dźwięku? Z dźwiękiem na słuchawkach. Jak robię live'a. Muzyka to tam jest rozpierdolona na całą chatę, nie? Jak gra muzyka.
Przebarwienia
Więc luźno.
Serum na przebarwienia numer 1 na świecie.
Jaki, bo ja szukam motoru.
51%.
50.
Kobiet. Wybierz to działa.
49 to jest, nie? Bo one tak wychodzą.
Rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego
Jak mi neta starczy, to pójdę wam pokazać.
kompozycja aż 5 oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. NAN. Żywienie dla przyszłości.
Ja już mówiłem, powtarzałem się. Ja już mówiłem. Co? Powtórzysz jak nie... Powtórz jak nie powiedziałeś, bo nie usłyszałam. Mówię, że na słuchawkach z dźwiękiem. Jak gram w jakąś grę.
Śpiewa Robbie Williams.
Ty Ronaldo czy Messi? Ronaldo. Ronaldo.
Kraju nagrody i 20 tysięcy złotych. Wejdź na loteriafelix.pl. Purina. Maybelline New York. Witamy w liniach lotniczych Sky High Air. Gotowi do wylotu? Zapraszamy na pokład rzęsy wydłużone do samego nieba. Kierunek? Widoczne wydłużenie. Wypróbuj też rozświetlający podkład Super Stay Skin Tint od Maybelline New York.
Nie. Łódzki Widzew, Łódzki Widzew, ja tej kurwy nienawidzę.
No, dzisiaj robimy sneakersa parę
Ty, a złowiłeś jakąś rybę?
Ale my nie poszliśmy.
Wtedy co ten? Nie.
Nieważne.
Były uderzenia, jak byłem nad jeziorem, ale nic. O, jakaś muzyczka jest. Mydełko faj chuj. McDonald's. Więc no. Zrobię za chwilę też live'a drugiego i się